Cześć, siemano, z tej strony Mars, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale S S A, kolejny odcinek na skrzydłowym z Jackiem.
Witam.
A dzisiaj gramy na overpassie, a ty możesz kierować, pozwalam ci. <laughs>
Ta? To idę A F K.
A w sumie to wiesz, no lepiej też dla mnie, może jakieś kile sobie porobię. <laughs> Nie wiem, czy we dwóch to jest dobra opcja, tak? O, gdzie short jeden? No świetnie, kurde. Jednak się mnie posłuchałeś.
Nieśmiertelny.
<laughs> Posłuchałeś się mnie.
Ale że co?
Że możesz sobie kierować w tym meczu.
A. Jak spatrzysz shorta, to patrz z wody.
Wiem coś o tym. Nie pomyślałem.
O stąd. O short.
Coś tak jakby lekkie ścinki bym miał.
Short.
Właśnie nie żyję. To się nazywa info. <laughs>
No. Ręce mam zamarznięte.
Jak przed chwilą byłeś, sam wiesz gdzie, <laughs> to ja się nie dziwię.
Chciałem.
Nie wiem, czy mi się wydaje, czy mam lekkie ścinki tak jakby. Pięknie. Dobra, Galil będzie mój teraz. To co, jedziemy ich do zera?
No spróbujemy.
No i to o to chodziło mi. Dobra. Palę shorta.
Ja pierdolę.
E, czemu mi... Ej, to miało być... Ej, nie, oszukał mnie C S, nie?
To.
Ja, ja miałem rzucać palaka, a mi wyskoczył smoke, nie? Po prostu śmiech na sali teraz. Ale to sobie...
Beka.
Coś tam chyba do...
Teraz ci się rzuci.
Coś tam chyba... Wiem, ale chyba coś tam dostał. Tylko pytanie brzmi ile. Wszedł na pewno, tego jestem pewny. Na miliard procent. Zdziwię się, jak nie będę miał asysty. <laughs>
No gdzie ten zbrodniarz?
On ci wyjdzie... On ci wyjdzie od shorta. Widzisz?
dziesięć, dziesięć w jednym udało się.
Nie, ja mu dałem, ja mu dałem dziesięć w czterech.
Chyba. Ta.
Czaisz to? dziesięć w czterech. To fajny mołotow poleciał.
Takie palaki najlepsze.
No. Wiesz, to zawsze to coś, nie? <laughs> Jakby na to nie patrzeć.
No nic.
Teraz poleciał ładnie. Jestem idiotą. Czemu ja się tak głupio wychyliłem? Dobra.
Kurwa, głowę dostał.
Przeze mnie, przeze mnie. Oczywiście ja musiałem się popisać.
Głowę jeszcze dostał.
Coś tam chyba dostał, nie wiem ile. dwadzieścia pięć w jednym, nie wytrzymam, nie? Aj, lipa, coś lipa, a na overpassie to w ogóle lipa jedna wielka u mnie jest.
Mogę ci rzucić.
Możesz, a nie musisz. <laughs> No ale dzięki.
A W P jest no. Jeden jest na short. Zasmokuj shorta.
Już się robi. Już smokuję.
Zero ma za workami.
Nie żyje.
Ja W P na most. Ja W P na most.
Może przejść shortem. Jak coś. <clears throat> Ja tu jestem z tyłu.
Może. Gdzie on, kurwa?
Kampi. Boi się przyjść, wiesz?
Nie jest A F K. Bo słyszałem, jak strzela za W P. Short.
No i ładnie. <clears throat> sześć jeden. Ostatnia runda pierwszej połowy.
Nie wiem, czy ten granat... Nie, ten granat nie miał sensu. Myślałem, że doleci na Monstera.
<laughs>
E, no tam, ale... Chyba jednak nie. Short, short. Był szybszy skubany, no niestety, no.
Że co?
No, był szybszy ode mnie. Menda jedna.
<laughs> Zdarza się.
Kurczę, w tym C S dwa mi się czasami tak dziwnie gra, czasami trochę lepiej, ale...
Ja się przyzwyczaiłem.
No ja jeszcze nie. <laughs> Niestety. Hmm. Aha. Ja mam wrażenie, że czasami się na tej mapie ślizgam i nie wiem, czy to są jakieś takie małe lagi, czy o co tu chodzi.
<laughs> Zima.
No za oknem na pewno, wiesz? <laughs>
Kurwa, zero ma.
Jak zero, jak ode mnie dostał już trochę.
Ale ty biegaj z tym Glockiem, a nie...
Cicho tam. <laughs> Ej! Przyłączyła mi się kosa.
Co ty robisz?
<laughs> Przyłączyła mi się sama kosa, rozumiesz to? <laughs>
Laguje ci.
Ale mam już pięćdziesiąt sześć pingu.
Z- Ścina ci się. No.
Ale nie, bo to ty miałem, to tobie to trochę ping podwyższył się, wiesz, wcześniej. Ale takie małe ścinki czasami można zauważyć, nie wiem czemu.
Shorta może raszować.
Dobra, pójdę od Monstera.
Jest na shorcie.
To fajnie. No jest jeden monster. Ale czekaj.
Sorry.
Aha. Dobra. Ogarniam. Czyli był tak ułożony w ten sposób. <laughs>
Ja chcę awans.
G G S ci napiszę. <laughs> Ale ich zdenerwowałeś teraz.
No tak. No i dobrze. I bez awansu.
<laughs> Ej, nie wierzę, nie? Wczoraj miałem awans po cztery porażki, jeden remis, awans do Silvera trzy, dzisiaj pierwsze zwycięstwo, siedemset pięćdziesiąt wygrana i awans do Silvera cztery, nie?
<laughs>
Przecież to jest niemożliwe, że jedna wygrana i już awans. A wy zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy, jeśli chcecie dalej tą serię Skrzydłowy z ziomkiem i tak dalej, i tak dalej. Widzimy się w następnych filmach. Siema.
Jo.